Witam w kolejnym odcinku w grze Wheelman. Nasze podsumowanie misji to: Radu chce, żebyś rozbił wyścig uliczny Kanalas. Okej. Jakiś wyścig chyba będzie, ja będę musiał go rozbić. Dobra, wsiadamy do rumuńskiego auta i musimy teraz jechać na wyścig. No okej, spoko woda. Robi się. Sprawdzę, czy to jest daleko tylko. No, kawałek mamy do przejechania, no ale damy sobie radę. Co to dla nas. I nitro. Jedziemy. Dobra. Ładnie wymijamy motorki, a znaki rozwalamy. <laughs> Teraz cywilów. <laughs> Dobra, nie będę taki. Jadę tam na wyścig sobie. I nitro. Daleko do jeszcze tego wyścigu. Teraz dokładnie na drifcie. <laughs> Za słaby zakręt był. Dobra, dajemy shifta. I teraz może coś... Nie, też słabo, ale coś tam pojechałem. Jedziemy sobie tutaj. Niby skróty. Niby. <laughs> Dobra, i teraz jedziemy tu i tu w lewo. Skręcamy sobie. Okej, co my tutaj będziemy musieli zrobić? To zaraz będziemy już na miejscu. Bo już taki kawałek przejechaliśmy. Więc wiemy, że będziemy na miejscu. No właśnie, to już tutaj będzie. A to nie jest gdzieś tutaj koło kasyna tego? A nie, to jest chyba ten klub, ten apteka. Chyba gdzieś tutaj. Nie wiem. Dobra, tam mniejsza o to. Tu jest wyścig, motory się ścigają. Pozbądź się kierowców czulos. Okej, dobra, to jedziemy i tutaj w lewo. Musimy się ich tych wszystkich dziadów pozbyć. To jazda. Tu jest taka grupka. Rozwalamy ich. Dobra, jedziemy tego z przodu. Tego z tyłu to się jeszcze później zgarnie. Ci z przodu, żeby za bardzo nie uciekli. Ten zaraz zdechnie. O, dlaczego nie zdechł? Gdzie oni są? Tak powoli jadą. Czy są ich bramki takie? C. No i tego tam. No jest. Wybuch.
Gdzie oni są? O, jest tutaj jeden. Dobra, teraz trzeba podgonić trochę tam ich, bo jeszcze z przodu widać są. To ich był start, to ich może ileś tam okrążeń mają i to jest... Ileś czasu mam to na to, nie wiem dokładnie. Ale dobrze, że okrążenia jadą, bo nie ciągle gdzieś w inną stronę. Pomogę się wrócić i z tyłu ich tam zgarnąć. No, teraz zagonili trochę do przodu. Ale co to dla mnie? Podjadę bliżej. Wcisnę E i ich wszystkich rozwalę. No nie. Jest. Posiłki jeszcze mogą zaraz przyjechać. O, już przyjechali, już tutaj jadą. Jest, jeszcze jeden kierowca. O, jest. Do rumuńskiej siedziby głównej musimy teraz wrócić. Okej. To uciekamy teraz znowu. Ło. No, dawaj, dawaj, tam rozwalamy ich. Jakiś śmietnik się wbiłem, ale <laughs> mniejsza z tym, ten jest rozwalony. Jest dobrze, tu musimy zawrócić. I tutaj w prawo jedziemy. Z przodu są kolejne posiłki. Blokada. Okej, o Jezu, najgorsze są to, że tak jakby on mnie puknął, to wtedy jest źle, gdzieś wbijam się w taki tam śmietnik <laughs> mają, czy coś tam. Wtedy stoję. Taki wóz to jest dobry nawet na spychanki, bo taki to jest mocniejszy. Łops. No, jedziemy, jedziemy. Musimy zaraz wózek sobie zmienić. Tylko coś znajdę, to od razu zmieniam. Jak się oczywiście uda. Tego nie mogę sobie wziąć. O, ładnie tam dostał troszkę. Jest kolejna ich blokada. O, jeden tam wybuch. No, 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 szybko jakiś tam wóz chcę. Uciekamy, uciekamy. Tu coś jest, coś jest. Motoru nie chcę. Tam jeszcze jest z przodu wóz. Skuterek? <laughs> No nie, no nie udało mi się. Nie, nitro, szybko. Jedziemy.
No, o Jezu. To są dziadostwa. Ups. Uciekać szybko. O, rumuńskie terytorium, to już mnie nie będą strzelać. Ale miałem fuksa. Ale oponę im muszę przestrzelić. Jeszcze jedną. Dobra. Jedziemy sobie tutaj. O, miałem w ogóle takiego fuksa. Już mnie prawie zabili. A że wróciłem na rumuńskie terytorium, no to już mnie nie strzelają. No, więc jest elegancko. I zaraz będzie chyba koniec tej misji raczej. Tak mi się wydaje, że tylko dojadę do tego. Gdzieś tutaj, tego miejsca, o właśnie tutaj. Będzie koniec raczej. I drifcik na koniec. Juhu! Już się pali skuterek, ale dojechać na nim dojechałem. Ręczny i chodzimy z driftu. Chciałem na nitro. Mi znikło? Nie wiem, dobra. Tam sobie z kimś gada, chyba przez telefon. No, są terytoria kolejne, coś tam chyba się pokłócili, tam czy coś. No i dobra. Koniec tej misji, na tym kończę tą misję. Dzięki za obejrzenie, cześć.